No widzicie? Co tu więcej trzeba? Księżyca trzeba tylko na niebie. Nie wiem, czy zobaczycie, ale ja go widzę. Widzę. Jeszcze jastrzębie, ale pięknie dzisiaj. No, słuchajcie. To warto się wybrać na wycieczkę. Człowiek tak sobie idzie drogą i tak sobie myśli. Fajnie tutaj, co? Zobaczcie, to jest blisko zaraz mojego domu. Naprawdę fajnie tutaj. Ale wiecie, są teraz zakazy. Nie można się przemieszczać dalej niż piętnaście kilometrów od miejsca zamieszkania. Jak cię złapie policja, to kara. Dlatego tak chodzi człowiek koło domu. No, zawsze trzeba mieć to na uwadze. No coś. Ale nie wiem, co to jest. Jakieś takie pomarańczowe i niebieskie opaski, czy co to jest? Nie mam pojęcia. Tam też są. Po co to? Na co? Nie wiem. Teraz jest wiosna, ta trawa trochę klapła. Widzicie, ile jest jej tutaj na drodze. I tutaj w sumie jak jest... E, czy wiosna? To jeszcze nie wiosna, bo to jest po zimie. No i jak po prostu ta trawa na wiosnę już nowa wyrośnie, to tutaj się nie przejdzie. Dlatego idę, patrzę, co tutaj jest, bo później mogę tutaj nie wejść. No. A już trzeci raz, już trzeci raz sarny.
Tam na górze gdzieś są. Może tu mi stąd, z tych krzaków mi wyleciała. Przed chwilą. No. A jakbym miał całą, cały czas kamerę włączoną, to może, może bym ją złapał, ale wiecie jak to jest. Jak się ma cały czas kamerę włączoną, to później jest problem, bo bateria się szybko rozładowuje. O, ptaszki. Widzicie? Fajnie, super. O, gołębie dzikie. No, wchodzę w taki obszar zwierzyny tutaj. Także fajnie, fajnie. Idziemy dalej. Zobaczymy, co to będzie. No, żeby mi tak... No. A ja tam, stamtąd. No dobra. Posłuchajcie, jak ptaszki śpiewają. To teraz ja byłem. Nawołuję do współpracy. O, nie wyszło. Jeszcze raz. Oj, fajny młody lasek. Świerkowy. Tutaj grzybki powinny być. Dobre miejsce, mieszany las. No, będziemy patrzeć na wiosnę. A później na jesień. A my jedziemy dalej. Ale ptaszki śpiewają. O. No. A ja tutaj tędy idę. Sama dzikość. Nikt tutaj widzę nie chodzi. No. Nieuczęszczane. Ja lubię takie klimaty. Nie ma żywej duszy. Super. A tutaj, o, zobaczcie, jakie drzewska. Nie znam się na tych drzewach, ale to są na pewno drzewa liściaste, tylko nie wiem, czy grab, czy jakieś inne.
Nie mam pojęcia. Oj, ale wysokie. Zobaczcie, jakie wysokie. No to fajne. No zobaczcie, jaki kamyczek znalazłem. I przed chwilą znowu sarny, tylko bym musiał mieć włączoną kamerę. Nie wiem, jaki to jest. Błyszczy się troszkę. Tak, o. Nie wiem, nie mam pojęcia. Sprawdzę w domu, co to za kamień. Ale ładny. Może kwarc jakiś. Zobaczymy. W tym momencie już tutaj droga ucięta, nie ma nic. Skończyła się. Porośnięte. Ale wam tutaj puszczę, jak fajnie jest. O. Zobaczcie. Cisza, spokój. No jeszcze dzikie, dziewicze tereny, jak to się mówi. Jeszcze tutaj młody las. Także widzicie, jak to jest. Może tam na górę wejdę, zobaczę. Hmm. A my sobie przyszliśmy stamtąd. O, tak sobie idziemy. Tu ładne pastwiska, zobaczcie. Dobra, my sobie tą dróżką pójdziemy tutaj. I tam. Ale wam coś jeszcze pokażę. No, zobaczcie. Dla zmęczonych, którzy sapią tak jak ja, można sobie spocząć na ławeczce, usiąść, odpocząć. O, pełny wypas. No tak, ale się troszkę zasapałem, ale to nic. Fajne, fajne tereny. Podoba mi się tu. Zobaczcie, jakie niebo ładne. A na górze jakieś smugi. O. Ja muszę się chyba wody napić. Dobra, chwila przerwy sobie zrobię. Ech. A tak na marginesie, dzisiaj jest dwadzieścia dwa stopnie. Słuchajcie, niebo piękne. Żadnych chmurek nie ma. O, takie malutkie. Tylko czas na spacerowanie. A jutro, jutro chyba Meersburg. No, to pan. Zobaczymy, co tam będzie w tym Meersburgu. Come on, come on. Come. No?
<laughs> O ja. Schöne. Und? No zobaczcie, jakie fajne koniki. Grzywkę ma jeszcze, no tak. Nie gryziesz? Nie gryziesz? A ty nie gryziesz? Ha? Jeszcze wam dać trawki? Jeszcze wam dam trawki. Zobacz, ile trawki. Ha? Ha? Tak? Ty też chcesz trawki? No masz. Kolegę zawołasz? A kolegę zawołasz? Ha? Jaką fryzurę masz? No super. Super. Hej, koledzy. Hej, uśmiech. Uśmiech. Hej. No tak, ale ty ładna jesteś. Albo ładny. Dam ci jeszcze trawki. O, zobacz. Chcesz? No, tylko palców mi nie pogryź. A ty? Co tak się boisz? Co tak się boisz? Też chcesz? No, dobra, idę. Panowie i panie. Idę, no tak, no. No co? Ale ci burczy w brzuchu. Nie jadłeś nic, czy co? No, dobra. Nie przeszkadzam. O, zbliżamy się do moich terenów. Ale to tak na spokojnie. No i zobaczcie. Już doszedłem do swojego miejsca. A tu sobie teraz siedzę na ławce i odpoczywam na ławeczce. Zobaczcie, tu ławeczka. No i ja sobie teraz na ławeczkę klapnę. O jest. I odpoczywam. O. A to ja. Aha. Pełny i okazały. No, tak żeby wszyscy widzieli, że taki gość jest, a nie tylko widać mu brzuch na filmach. Ale akurat tak filmuję, bo, bo, bo tak mi wygodnie. Stawiam kamerę na statyw i tyle. I do widzenia. No dobra. To tyle, co chciałem powiedzieć. Ładny daszek, zobaczcie.